Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Na naszym w sumie kanale, bo to z żoną nagrywamy. Słuchajcie, mamy już jesień na dobre. Ale coś chciałem Wam pokazać, coś, co się przyda wiosną. Może myślicie, kurde, jesienią myśli o wiośnie. Tak, myślę, żeby móc sobie wyprodukować samemu coś, co wiosną nam się przyda. Do kwiatów doniczkowych, które będziemy mieli na balkonach, na tarasach, jak i do ogrodu, do wszystkich generalnie roślin. Ja, że nie mam tego dużo, więc używam, słuchajcie, tylko do roślin kwitnących, tak? O czym mówię? Mówię, słuchajcie, o gnojówce z bananów. Jak to zrobić? Tutaj już mam taką jedną gnojówkę przygotowaną. Tu akurat więcej zjedliśmy bananów, więc zrobiłem w 1,5 litrowej takiej butli. Wam pokażę po prostu, też mam taki słoik bananowy. Jak ja to robię, tak? Mamy powiedzmy 3 skórki od bananów, tak? Zaraz Wam powiem, dlaczego tak banany są ważne dla naszych roślin. Możecie też to znaleźć w internecie, jak niektórzy sobie na przykład wkładają banana pod jakąś roślinkę. Tak, to jest też bardzo dobry pomysł, gdyż w bananach jest bardzo dużo potasu. Jeżeli my zrobimy gnojówkę z tego banana, no to ten potas przechodzi do tej naszej wody, do tego roztworu i odżywia nasze rośliny. Można też banany śmiało wrzucać pod sadzonki. Jak gdzieś wsadzamy rośliny, kawałek skórki od banana, czy nawet całą skórkę od banana, gdzieś tam w ziemię, na to tą roślinkę na pewno jej nie zaszkodzi, wręcz przeciwnie, bardzo jej pomoże. Słuchajcie, dobra. <clears throat> 3 skórki banana na taki słoik. Nie wepchniemy więcej, bo nam się po prostu nie zmieszczą, tak? Więc 3. Jakby były olbrzymie banany, to wam zmieszczą się 2. Mnie się zmieściły 3. Teraz tak. Zalewamy, słuchajcie, to w miarę ciepłą wodą, taką, że no... O, nawet widać. Lekko paruje ta woda. Zalewamy. Chwilkę niech to poparuje. Następnie zakręcamy. Niezbyt mocno, bo to będzie lekko fermentowało. I odstawiamy takie banany zalane gorącą wodą, ciepłą. Odstawiamy na minimum tydzień czasu. Teraz jesień, jak będzie stało 1,5-2 tygodnia, też się nic nie stanie, tak? Także jeżeli macie możliwość, trzymajcie sobie w litrowych. Jeżeli nie macie w 1,5 litrowych, 5-litrowych, dozwolona jest każda metoda. Po 1,5 tygodnia, po dwóch, po tygodniu Przelewam sobie, mam takie 5-litrowe baniaczki od spryskiwaczy do samochodów, mogą być butelki po wodzie. I ten wywar przelewam, a same te skórki od bananów rozcinam butelkę i wrzucam do kompostownika, gdyż to przyda mi się wiosną jako do podlewania roślin. Natomiast skórki w kompostowniku też się przydadzą wiosną i latem, bo już będą przerobione. Także róbmy to, podlewamy kwiaty. Słuchajcie, nie rozcieńczam. Ja tego osobiście nie rozcieńczam. Nie jest to jakaś galareta, to jest kilkudniowa. Tak, to jest kilkudniowy roztwór. Ja tego nie rozcieńczam, podlewam to takim roztworem, taką gnojówką z tych bananów, jaka wychodzi. Rośliny kwitną bardziej niż zwykle. Także jedyna uwaga, no, w domu raczej tego nie stosujcie, bo <laughs> brzydko pachnie. Żona raz mówi, zastosuję w domu. No, przez 3 dni wietrzyliśmy pokój, żeby wywietrzyć ten zapach. No, rośliny rosły, ale no, zapach był okrutny. Także stosujmy to do roślin na zewnątrz, które mamy na tarasach, na balkonach, no i w ogrodach. Ja średnio podlewam, jak mam dużo tego wywaru, to średnio tak podlewam co 2 tygodnie sobie. Jeżeli mam mniej, no to podlewam tego rzadziej. Dlatego nagrywam ten filmik teraz jesienią, żebyście mieli czas całą jesień, całą zimę, początek wiosny na zrobienie sobie tej gnojówki. Możecie trzymać to w piwnicy, gdzieś na strychu, w domu nawet gdzieś tam w szafce w 5-litrowych baniakach czy w litrowych tą gnojówkę. Nic się z nią nie stanie, a na wiosnę będzie już do użytku i Wam pomoże w roślinach. Wszystkiego dobrego. Do kolejnego. Cześć!